Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak prawidłowo dodać zapas na szew przy skosach. Pokażę Ci to na papierze, ze względu na to, że będzie to najbardziej widoczne. Na przykład kieszeń kangurkowa. Składamy sobie ten papier na pół, tak jakbyśmy składały materiał. Teraz odrysuję sobie na razie tą kieszeń kangurkową według wykroju. I robię standardowy zabieg, czyli do góry dodaję jeden centymetr zapasu na szew, do boku dodaję dwa centymetry, tutaj gdzie wlot kieszeniowy dwa centymetry zapasu na szew, żeby ładnie odszyć wlot kieszeniowy. Do boku jeden centymetr zapasu na szew i do dołu jeden centymetr. I tak robimy standardowo. Wycinam i pokażę Ci, co się dzieje tutaj przy skosach, jeżeli w ten sposób masz dodany zapas na szew. W pierwszej kolejności oczywiście przy kieszeni kangurkowej odszywam wlot kieszeniowy. Zawijam te dwa centymetry i jeżeli w ten sposób dodałaś zapas na szew, to zobacz, tutaj i tutaj brakuje Ci materiału. To samo się stanie z drugiej strony, jeżeli te dwa centymetry zawiniesz.
A teraz jak dodać prawidłowo zapas na szew, tak żeby tutaj tych kawałków nie brakowało. Teraz na tym samym elemencie pokażę Ci, jak dodać na tym skosie prawidłowo zapas na szew. Tak jak mówiłam, żeby po zszyciu, po odszyciu wlotu kieszeniowego nie brakowało nam materiału. Znowu odrysowuję sobie kieszeń kangurkową. Na tej kieszeni kangurkowej bardzo dobrze to jest widoczne. Dobrze jest przy takich skosach właśnie sobie zrobić formę, to znaczy z formy szablon, czyli na papierze właśnie dodać zapasy na szew i potem przenosić to już na materiał. Tutaj dodaję po jednym centymetrze standardowo. Tutaj również. Do wlotu kieszeniowego dodaję dwa centymetry i do góry również po jednym centymetrze. Zobaczcie. I teraz ja sobie tutaj obetnę, bo sobie właśnie z tej formy najpierw zrobię szablon. Zobaczcie, według obrysu formy ja sobie zawinę, zagnę papier według wlotu kieszeniowego. W ten sposób. I teraz według dodanego zapasu na szew wycinam. W ten sposób. Tutaj troszeczkę tego papieru mam za dużo, ale to nic nie szkodzi. Zobaczcie. Odchylam. I teraz dopiero obcinam te dwa centymetry, które dodałam przy wlocie kieszeniowym. Do końca. Ten element, który jest dodany na dwa centymetry, on musi być odbiciem lustrzanym tego elementu, do którego będziemy ten zapas na szew przyszywać. I zobaczcie, co się dzieje w tym momencie. Ta kieszeń wygląda Troszeczkę dziwnie z takimi narożnikami, ale w momencie, kiedy ja teraz zawijam ten zapas na szew i będę chciała tutaj sobie przestempnować, to materiał idealnie mi będzie sięgał od początku do końca kieszeni. Pokażę Ci różnicę. To jest ta sama kieszeń, gdzie tutaj zapas na szew przy wlocie kieszeniowym został dodany nieprawidłowo, a tutaj został dodany w odbiciu lustrzanym właśnie tego elementu, do którego będziemy to przeszywać. Mam nadzieję, że tutaj różnica jest widoczna. To samo mamy na przykład, jeżeli przy dole rękawa, przy krótkim rękawie, czy też przy długim, chcemy zrobić szersze odszycie na dwa, na trzy centymetry. Zobaczcie, odrysowuję rękaw z formy. Najpierw na papierze jest, tak jak mówię, warto zrobić szablon, żeby te zapasy na szwy były dodane właśnie przy takich szerszych odszyciach prawidłowo. Tutaj jest jedna. Teraz sobie to zegniemy. Dodaję tutaj po jednym centymetrze zapasu na szew dookoła. Główka rękawa również. Postanowiłam Wam to pokazać na papierze, ponieważ na papierze jest to najbardziej widoczne. Papieru nie naciągniemy. I teraz na przykład trzy centymetry chcę, aby dół rękawa był zawinięty. Dół zawijam według odrysowanej formy. Wycinam według odrysowanego zapasu na szew.
I zobaczcie, z tego dołu tutaj ta część jest odbiciem lustrzanym tej części, do której musi być przyszyty dół. Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.